Jesteśmy z Chodzieży i poznaliśmy się w liceum.
Kali,
I strzała. Od tego czasu zjechaliśmy już kawałek świata. Między innymi Kazachstan, Norwegia, Madera.
Maroko, Gruzja, Turcja.
Jeżdżąc stopem po Bułgarii wpadliśmy na pomysł, żeby wybrać się w naprawdę wielką podróż. Przez rok objechać świat dookoła. Z pomysłu powstały marzenia, marzenia przerodziły się w plany, a teraz te plany zaczynamy realizować.
Startujemy już pod koniec października. Pierwszym etapem naszej podróży będzie Ameryka Południowa. Zaczynając od Peru chcemy przejechać przez Boliwię, Brazylię, Urugwaj, Argentynę, aby w końcu dotrzeć do Chile, skąd wybierzemy się w dalszą podróż. Tanie podróżowanie to nasza specjalność, jednak każda dodatkowa suma pozwoli nam zobaczyć więcej niesamowitych rzeczy. Dlatego prosimy Cię o wsparcie poprzez portal Polak Potrafi.
W zamian za to otrzymasz naszą wdzięczność oraz wybrany przez Ciebie upominek, jak pocztówkę czy specjalne nagranie. Z dwoma plecakami i z Twoją pomocą pojedziemy dookoła świata.